Tego roku wiadomo, że napoje energetyczne będą w sprzedaży tylko dla osób powyżej 18 roku życia. Za sprzedaż energetyków nieletnim będzie groziła grzywna w wysokości do 2000 zł. I co więcej, jak podaje prawo.pl, karą za import lub produkcję napojów o zawartości kofeiny powyżej 150 mg będzie grzywna do 200 tysięcy złotych lub
150 mg, ale gdzie? W 100 ml? Czy że w całej puszce?
nawet ograniczenie wolności. Warto zaznaczyć, że ustawa dotyczy samej w sobie sprzedaży energetyków, a nie ich spożywania, co będzie najprawdopodobniej prowadzić do tego, że dzieciaki po prostu znajdą inny sposób na kupno tych energetyków. Podejrzewam, że pojawi się duży odsetek osiedlowych mirków nagle kupujących energetyki od
O, jakiś gość. Jak w 100 ml? Ha, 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 ha. Kurwa. Normalnie. O co wam chodzi w 100 ml? Widzicie, że nie można dać z 150 mg do 100 ml? Oczywiście, że można. Na przykład w 100 ml Red Bulla macie chyba 25 mg kofeiny. W Fritz Coli macie 33 mg w 100 ml. A tutaj właśnie, że coś nie może przekraczać 150, nie? A wiadomo, że te Red Bulle dalej będą w sprzedaży i tak dalej. 150 mg na litr, no to sorry, ale to wszystkie energetyki mają powyżej 150 na litr. Według mnie tu chodzi o 150 na 100 ml. Czekajcie, poczytajmy. Energetyki. 150 mg. Na litr? To przecież wszystkie energetyki mają, że to przekracza. Od 1 stycznia zakazana jest sprzedaż napojów energetycznych dzieciom i młodzieży. W ustawie zdefiniowano, że jest to napój będący... Aha, czyli po prostu rzeczy, które mają 149 na litr, to się uznaje, że to nie jest energetyk, tak? Bo nie wiem, ja zrozumiałem z tego filmu Konopa, że w ogóle to będą kary, jak ktoś będzie produkował powyżej 150. Bo muszę jeszcze raz to przesłuchać.
Od sierpnia tego roku wiadomo, że napoje energetyczne będą w sprzedaży tylko dla osób powyżej 18 roku życia. Za sprzedaż energetyków nieletnim będzie groziła grzywna w wysokości do 2000 zł. I co więcej, jak podaje prawo.pl, karą za import lub produkcję napojów o zawartości kofeiny powyżej 150 mg będzie grzywna do 200 tysięcy złotych.
No widzicie, on mówi, że sama produkcja to już powyżej 150, a to przecież wszystko ma powyżej 150. Tylko że on właśnie nie mówił, że na litr czy na 100 ml. O chuj tu chodzi.
W wysokości do 2000 zł. I co więcej, jak podaje prawo.pl, karą za import lub produkcję napojów o zawartości
Co? Czekajcie. Ponadto podmiot produkujący lub importujący napoje. Zaraz znajdziemy źródło. Z dodatkiem kofeiny. To było prawo.pl, mamy to. No to jest ten artykuł. I tam gdzieś było 200 tysięcy złotych, tak? Tutaj 2000, jeszcze gdzieś było 2. Okej. Ponadto podmiot produkujący lub importujący napoje z dodatkiem kofeiny lub w opakowaniach jednostkowych, nie spełniających wymogów określonych w nowelizacji, będzie podlegał grzywnie. Aha, tu chodzi, to on źle zrozumiał ten artykuł. Tu chodzi, że jeżeli oni nie dostaną karę, jak na przykład źle oznaczą zawartość kofeiny albo nie dadzą jakiś tam, że nie mogą dzieci czy coś, że niespełniający wymogów określonych w nowelizacji, czyli to różne. Jeśli ten czyn zostanie popełniony w zakresie działalności przedsiębiorcy, to sprawa czynu zabronionego będzie uznawana za to. Ktoś tu zrobił jakiś dziwny. W składzie znajduje się kofeina w proporcji przewyższającej 150 lub substancji, to wtedy jest jako energetyk. Ustawa nakłada na procent importowaną z dodatkiem kofeiny. Czyli tutaj dał trochę taki dziwny skrót myślowy chyba. Mateusz Narożnik, witamy wśród wilków, AU. To teraz dzieciak zamiast 250 ml wypije... No tak, bo zobaczcie. Taki, bo mówicie, że 150, poniżej 150 mg na litr to nie jest wtedy energetyk. Więc robimy sobie kalkulator. W tej chwili Red Bull ma 25 z tego co kojarzę. Ale dobra, mamy tu Monstera, to sobie sprawdźmy Monstera. Monster ma w tym momencie kofeiny. Kurwa, oni nawet nie piszą, ile mają kofeiny. Z 32 na 100 ml. W tym momencie ma Monster 32. Więc wychodzi 32 razy 10, 320. Na litr. Więc jakby zmniejszyli o 2, to nie. Czyli można zrobić teraz energetyki, sprzedawać dzieciom, tylko że dzieci od razu w czteropaku im sprzedawać. <laughs> I wyjdzie no to samo.
Zawartości kofeiny powyżej 150 mg będzie grzywna do 200 tysięcy złotych lub nawet ograniczenie wolności. Warto zaznaczyć, że ustawa dotyczy samej w sobie sprzedaży energetyków, a nie ich spożywania, co będzie najprawdopodobniej prowadzić do tego, że dzieciaki po prostu znajdą inny sposób na kupno tych energetyków. Podejrzewam, że pojawi się duży odsetek osiedlowych mirków nagle
Łuki, witamy wśród wilków, au.
kupujących energetyki od 1 stycznia. Dajcie znać, czy pijecie energetyki, czy nie. Według mnie to syf i preferuję kawę.